Dobrze, więc w sumie zobaczymy, czy to będzie speedrunning, czy troszeczkę bardziej luźniejsza gierka. Mówiąc wprost, po prostu próbujemy to przejść. Jak najszybciej będzie to oczywiście, jak zawsze, możliwe. Czy się tym razem uda? W sumie no trzeba sprawdzić, no co będziemy innego robić, no. Zobaczymy. Jeżeli uda się pobić rekord, to będzie dobrze, ale raczej się nie spodziewam, że to się wydarzy. Dlaczego? Odpowiedź jest dość prosta, no. Mamy w miarę podobne ustawienie, ponieważ no dwa razy nie udało mi się białego proszku w jednym miejscu znaleźć, więc no, skoro nie mamy go, no to jest problem. Dobra, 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 więc zaczynamy od razu w ten sposób. To mogę w sumie ominąć, nic się z tym nie wydarzy. To sobie tak, sobie zamienię tylko tą broń i zaczynamy zbierać. Tu pakujemy. Nagle wszystko teraz jedzie nagle w tym kierunku, kiedy potrzebuję stąd wyjść, no. No jakby inaczej, tak mógłbym określić, no. Wszystko jest na moją niekorzyść, dobra. Mm, teraz aż tam trzeba przejść. Spoko, coś z tym zrobimy. Jako tako tam sobie poradzimy z przejściem. To może ciągnę broń, bo nie lubię, jak się chodzi koło nich z bronią, więc po prostu może być przypał. Oczywiście nasza postać na główkę skacze do tej wody, bo jak inaczej by mogło być. No i dobra, otwieramy i zabieramy tyle, ile trzeba, żeby było po prostu full tak zwany. No i gitara. Teraz tak, bierzemy sobie broń i jedziemy z powrotem teraz do rezydencji. Powiem wam, troszeczkę pokombinowałem sobie w ustawieniach. Na ten moment na wyspie El Rubio mam płynniutko sześćdziesiąt, czyli wychodzi na to, że zrobiłem wszystko dobrze, nawet właśnie podczas nagrywania, czyli wszystko dobrze już ustawiłem. To mam nadzieję, że też na nagraniu nie będzie lagów. Jak nie, no to to już jest troszeczkę prostszy problem do rozwiązania, ale no zobaczę sobie. Mam nadzieję, że będzie trzymało płynniutko, ale to zobaczymy. No i okej, dobra. Sytuacja tutaj jest dość teraz prosta, mianowicie idealnie, perfekcyjnie. Leciała nam z tego strażnika co powinno i wchodzimy przez tą bramę. Nice, nice, ładnie, ładnie. No i dobra, wpisujemy szybko kodzik. No niestety, tak nie wpiszesz tego kodu. Wpisz go poprawnie, przepisz go z tej kartki. No i brawo, brawo, bardzo dobrze, bardzo dobrze. No i spoko, w takim razie wbiegamy do rezydencji. I tak, i tak, i tak. Yy, idziemy oczywiście tędy, tędy. Mm. No już. O kurde, i, i już mam, już zepsułem. Bo niestety źle trochę skoczyłem, chociaż... Uuu. To powiem tak.
To był naprawdę niezły fart, że z tego gościa dostałem kluczyk. Serio, to był mega, mega, mega duży fart. Ale yy, tak czy siak dzięki, dzięki, że to się udało. Teraz hakowańsko. No, z hakowaniem może być najgorzej według mnie tutaj. Okej, dobra, mamy już jeden odcisk, super, czas na drugi. Okej, udało się. Ładnie, nawet w trzydzieści cztery sekundy się w tym wyrobiłem, czyli spoko generalnie, bardzo dobrze. I okej, lecimy w takim razie. Teraz tutaj przecinamy. Zobaczmy, jaki będzie kod do sejfu. Okej, dość prosty jest. No i okej, pyk, pyk. O, nie w tą stronę, w tą będzie szybciej. Nice, otwarte. Zabieramy, wychodzimy. Dobra, skaczemy nawet. Normalnie w podskokach. Dobra, otwieranie bramki. Do tej bramy nie mam otwartej. Pyk i pyk. Udało się. Świetnie. I chyba się nie zorientowali, tak mi się przynajmniej wydaje, bo nie słyszę żadnego alarmu. Więc nawet i lepiej, bo nie bo zrespi się to, co się powinno zrespić. Super, dobra. Chyba jest wszystko okej, no. Tak, jest wszystko okej. Yy, więc cóż, zabieramy motorek. Dzień dobry. Ja po motor przyszedłem. No i co no? Teraz e, pełną parą po prostu normalnie jedziemy, nie? Tylko żeby teraz w nic nie przywalić tak jak wtedy. I będzie wszystko dobrze. No było dobrze, bardzo dobrze. Tylko teraz trochę nie wybiłem się za bardzo do przodu. Ale to nie zmienia faktu, po prostu płyniemy przed siebie. Tyle, ile mam sił. Tak mogę powiedzieć. Nawet włączam pierwszą osobę, aby być jeszcze szybszym. Więc dobra. Dajesz, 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 płyń, płyń. Dobra. Już zaraz docieramy, więc będzie koniec, będzie, będzie super. Ciekawe, jaki będzie czas. Czy będzie lepszy, czy będzie gorszy od tego, co miałem. Ale wydaje mi się, że chyba teraz będzie lepiej, bo zupełnie żadnego błędu nie popełniłem. Ale to się zaraz oczywiście przekonamy, czy je będzie lepiej, czy będzie gorzej. No jeżeli będzie gorzej, no trudno, no. No trudno wtedy. No będzie trzeba powtórzyć. Ale też miałem tu farta, że miałem dwa ubranka, więc miałem taką metę, nie? Jak ewentualnie to zawsze rozegrać. Więc to było akurat bardzo dobrze przemyślane z mojej strony, jak zrobiłem wtedy ten zwiat. Bardzo dobrze tam się przyjrzałem i mamy napad zaliczony, super generalnie. Jesteśmy oczywiście nasz łup w kopercie, który pewno wynosi około tak milion trzysta, a nie, milion czterysta, o to bardzo dużo, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Do tego siedem cztery, yy, czyli pobiłem swój rekord. Rekord mój został pobity, no to dobrze, bardzo dobrze w takim razie, jestem z tego faktu zadowolony. To dodatkowe sto tysięcy dla mnie, czyli półtora miliona, no super, no. Rekordzik pobity to jest najważniejsze według mnie w tym wszystkim, ale oczywiście, no teraz będzie trzeba przygotować e, się na jeszcze jedną rzecz, żeby tam się trafiły inne jeszcze rzeczy, bo ja naprawdę bardzo dużo czasu po prostu tracę na park, na, kila, na kilka rzeczy po prostu, jeszcze, jeszcze tracę czas, ale to będzie do zrobienia według mnie. Możliwe, że następnym razem, zależy po prostu co będzie na zwiadzie, no bo jednak nie będę się ukrywał, te rzeczy są najważniejsze, żeby to co było na zwiadzie, żeby mi się po prostu zgadzało, bo na tym tracę największą po prostu ilość czasu, nie, że musiałem przejść na drugą kubkę. Ja bym miał dwie białe proszki, to na spokojnie dałbym radę. Ale spoko, tak czy siak, napadzik się udał, wszystko było perfekcyjnie, nie było żadnego pomyłki z mojej strony, a przynajmniej tak to odbieram, że nie było żadnej pomyłki z mojej strony, po prostu tym razem nie udało się wylosować, nazwijmy to, od odpowiedniego ustawienia na łupie. To byłoby na tyle, do następnego, cześć.